Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, 18 maj 2012. Dzisiaj na tym kijkowym szlaku kilka słów na temat, czy myślimy o tym, czego chcemy. Ktoś mógł powiedzieć, cóż za dziwne pytanie, o co tu chodzi? Jak można myśleć o czymś, czego się nie chce, prawda? To generalnie zawsze myślę o tym, czego chcę, prawda? Tak, to prawda. <laughs> Chociaż nie zawsze chcesz tego, o czym myślisz. Tak to wygląda. Tak to wygląda. Wielu myślicieli, wspaniałych myślicieli w całej historii człowieczeństwa, <laughs> w całej tej naszej historii ludzkości twierdziło i twierdzi zgodnie, że stajemy się tym, o czym myślimy przez większość czasu. A przez dzień funkcjonujemy tak, w taki sposób, w jaki myślimy przez większość tego dnia. Przez rok idziemy w tą stronę w taki sposób, w jaki myślimy przez większość tego czasu w roku. I przez całe nasze życie stajemy się tym, o czym myślimy przez większość naszego życia. Po prostu nasze myśli absolutnie kreują naszą przyszłość. Ten temat myślenia poruszam w ciągu tych kilku ostatnich szlaków, kijkowych szlaków, dlatego że to temat fundamentalny, podstawowy. Podstawowy, prawda? Takie powiedzenie często nadużywane, ogromnie nadużywane uważam, jeśli chodzi o marketing, poważny marketing sieciowy i sprawy motywacyjne, tak zwane pranie mózgu, prawda? Często mówią, prawda, pranie mózgu komuś zrobić, ale zastanowić się, taka negatywna konotacja tego stwierdzenia prania mózgu, prawda? Ale zastanowić się, jak ten świat, w którym żyjemy, pierze ludziom mózgi, jak wiele logicznych pytań pozostaje bez odpowiedzi albo z odpowiedziami absolutnie abstrakcyjnymi, <laughs> zupełnie nie takimi, jakie chcielibyśmy, żeby były, to się po prostu w głowie nie mieści. Czy myślisz o tym, czego chcesz? Zastanów się. Czy ja myślę o tym, czego chcę? Staram się, pracuję nad tym, żeby moje myśli zmierzały w kierunku takim, w jakim chcę być. Żebym w moich myślach widział siebie takim, jakim chcę być. Żeby moje otoczenie było takim, jakie kreuję w moich myślach. Chcę, dążę do tego. Czy zawsze o tym pamiętam? Czy zawsze kontroluję to? No nie zawsze. Wielokrotnie zdarzy mi się myśleć negatywnie. Wielokrotnie zdarzy mi się myśleć gdzieś tam jakoś tam życzeniowo i tak dalej, i tak dalej. I cały czas nad tym pracuję. Po to ta codzienna motywacja, po to codzienne czytanie, słuchanie, codzienna praca nad sobą, codzienna edukacja jest absolutnie konieczna, żebyśmy mogli w naszych myślach Tak funkcjonować, może inaczej, tak nasze myśli układać, tak je kontrolować, żeby przynosiły nam przyszłość, jaką chcemy. Absolutnie jaką chcemy. Ważne pytanie to pytanie, czy myślisz o tym, czego chcesz? A ktoś mógł powiedzieć, no rzeczywiście, pytanie warte miliona złotych. Ja powiedział, że pytanie warte miliardy złotych, właściwie bezcenne pytanie, bo potrzebujemy naprawdę poważnie się zastanowić, czy naprawdę myślimy o tym, czego chcemy. Bo przecież <laughs> autentycznie prawda jest taka, że każde nasze myślenie przekłada się gdzieś tam w efekcie na realizację. To, o czym myślimy, to, na czym się koncentrujemy, bez względu na to, czy chcemy tego, czy nie chcemy, według prawa przyciągania zmierza do nas, dociera do nas, staje się realnym światem naszym. Dlatego zastanówmy się, czy naprawdę myślimy o tym, czego chcemy. Czy tak jak w naszych myślach ma nasz świat wyglądać, czy zawsze tak ma wyglądać? Jeżeli dzisiaj są problemy, jeżeli dzisiaj jest ileś tam jakichś niedomagań finansowych, nie wiem, czasowych, emocjonalnych i całej masy innych, to pomyśl, jak myślisz, bo prawdopodobnie tego chcesz. Chociaż w sumie tego wcale nie chcesz, ale chcesz. Jeżeli o tym myślisz, ten sygnał, ten impuls do wszechświata, ponieważ wierzę ogromnie, że wszystko jest jednością, absolutnie tak jest, wraca do ciebie zgodnie z twoim życzeniem, zgodnie z tym, o czym myślisz przez większość czasu. Myślę, że to pytanie dzisiejsze jest bardzo ważne, dlatego przemyślmy sobie je wszyscy, i ty, i ja, czy myślę o tym, czego chcę, czy na pewno to jest to, czego chcę. I w momencie, kiedy pojawią się negatywne myśli, zwątpienie, kiedy pojawią się myśli, które nie służą tej konstruktywnej przyszłości, temu, co chcielibyśmy, żeby nasze życie nam przynosiło, zatrzymajmy je, zastąpmy je dobrą myślą, zastąpmy je czymś budującym, czymś konstruktywnym, czymś, co naprawdę nam służy. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro na Kijkowym Szlaku. Hej! A jeszcze jedna rzecz, o której zupełnie zapomniałem, ale oczywiście pamiętam, <laughs> ale wyleciała mi z głowy, miałem o niej powiedzieć. Jutro sobota, 19. O 14 w hotelu 500 w Poznaniu recap, czyli powtórka konwencji. Bardzo ważne spotkanie. Jeśli jeszcze wahasz się, zastanawiasz się, Zdecyduj. Od 16 dzisiaj telefony, od 16, przepraszam, od 15 do 21 możesz zgłosić, zadzwonić na call center, zarejestrować się, 25 zł wjazd dla konsultanta i klienta polecającego, klienci i goście nic nie płacą. Nie zastanawiaj się nad tym, to będzie piękne spotkanie. Dla Jade'ów zaczynamy o godzinie 12. Także pamiętaj, jutro ogromnie, ogromnie, ogromnie ważny dzień. Pomagający w tym myśleniu. Bardzo pomagający. No bo skąd wziąć to nakierowanie, ten kierunek, to w którą stronę chcemy tak naprawdę iść, jeżeli robimy, jeżeli zajmujemy się tym przedsięwzięciem. Prawda? Bardzo, bardzo ważne. Do zobaczenia jutro na spotkaniu, a wcześniej, no nieprawdopodobnie, na pewno na kijkowym szlaku, bo jakoś wcześniej zrobię ten kijkowy szlak. Do zobaczenia, hej!